Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku projektu Ford G P W siedemdziesiąt trzysta jedenaście. E, dość długo nie było nowych odcinków. E, ja mimo wszystko cały czas tutaj działam i składam, składam to auto. Oczywiście kiedy no przede wszystkim czas pozwoli. I zaraz Wam pokażę, co zostało zrobione, bo nie wszystko nagrywałem, nie wszystko się nadawało w ogóle pod kamerę. Nie zawsze ta kamera była naładowana i, i tak dalej, i tak dalej, ale dzięki temu jakieś tam pewne drobnostki poszły do przodu. Tutaj od góry walczę z footmanami. Ci, co dokładnie no, śledzą mój kanał i ten projekt, wiedzą, że tu był jakiś problem z tym, że rozstaw otworów, otwory wywiercone w, w stelażu były, no po prostu były złe. Yy, był za mały rozstaw. Żadne footmany, czy w kopii, czy w oryginale nie pasowały, tak więc te otwory zaspawałem, wywierciłem, a czy w sumie jeden zaspawałem, yy, wywierciłem nowy otwór, czekam teraz na śruby do footmanów, no i ten temat będzie skręcony. I tak samo z drugiej strony. No ale musiałem tu robić to ostrożnie, bo to wiecie, spawanie, szlifowanie w, na, w miejscu, gdzie to auto już jest w sumie porobione, no to dość duży problem. Tutaj z tej strony już gniazdo nie dość, że zamontowane, to już podłączone yy, finalnie yy, przewodami. Tego już wam nie będę pokazywał, ale już, tam, już tą wiązką wjechałem, wszystko jest podłączone. Yy, ta osłona tego gniazda od wewnątrz już jest też zamontowana, jest fajnie. Lampy zostały podłączone, czyli cała ta instalacja, tu już widać po tych śrubkach, że została przymocowana. Fajne jest to, że udało mi się zakupić w tym miejscu, potrzebne są takie spinki, zaraz Wam pokażę, do kabli. Tam trzy przychodzą chyba takie pojedyncze i jeden trójnik. I Jak większość części, one są jakichś różnych produkcji, tak? Różnych producentów. I powiem wam, że nie wiem, czy ta produkcja, jakaś tam wcześniejsza, które miałem, to w ogóle nie trzymały tych, tych, tych kabli, nie? Tak więc masakra, ja nie wiedziałem, jak to w ogóle ogarnąć. I nagle gdzieś zamówiłem nowe z innego jakiegoś tam źródła, nazwijmy to. I zostały mi z tego, o, takie. No i te elegancko, one się po prostu klikają, no i to, to, to trzyma. To jest, nie wiem, czy to jest motorpula, czy tam jakie, ale to jest w ogóle inna bajka. Eee, co dalej? Bo tych tematów troszeczkę, troszeczkę jest. Eee, Okej, to teraz tak. No właśnie, może podejdziemy. Zobaczcie, zamontowałem, <laughs> raczej zamontowałem nie do końca. Przyszły wszystkie obejmy. No i co? No i tragedia. Bo yy, wszystkie obejmy są, można powiedzieć, jakby za małe, albo śruby są za krótkie. A można powiedzieć, że te obejmy są troszeczkę za małe. E, przyjechała druga, druga jakby tutaj e, tura. Znowu jakiś inny producent, choć to wszystko gdzieś w Chinach chyba produkowane jest. I już od razu widzę, że raczej będą ok, <clears throat> no bo są większe. Tak więc za chwilę będę musiał wszystkie wymienić. Będę to łączył sobie już z tym. Mamy, no i przyszła tutaj taka obejma, która właśnie tutaj przychodzi, o, to trzyma i to jest i to jest taka obejma. Tak więc to już będzie można zmontować. Tak więc za chwilę wszystkie te, te obejmy wyciągam. Na stole bałagan, tak więc widać, że no fakt, nie było posprzątane, ale przede wszystkim coś tu się działo. Yy, że tak powiem, gdzieś tam w tle cały czas walczę z zegarami. Ja już je pokazywałem, choć teraz mam wszystkie yy, już yy, pomalowane, złożone. Był problem ze znalezieniem tutaj nakrętek, dodatkowo jeszcze te blachy malowałem, tworzyłem je, ale już praktycznie wszystkie są ogarnięte. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Ten y, wygląda jak kopia, no ale jest, y, jest oryginałem. To tu nawet nie trzeba być wirtuozem, szczerze mówiąc, jak ja miałem te kopie w rękach, Motorpula chociażby, nie, to one się znacznie różnią. Yy, tak więc tutaj yy, ten temat zegarów już się realizuje. Dodatkowo yy, jest już zegar zamontowany yy, szybkości z linką. Dodatkowo już jest tabliczka zamontowana i takie, że tak powiem, pierdołki pomału się tutaj dokłada, dokłada, no i coś z tego w końcu będzie. Tak więc zabieram się teraz za pracę prostą, muszę to wszystko powymieniać. No i właśnie dokręciłem tutaj wężyk olejowy do zegara. No i tutaj zegar olejowy i temperatury już na miejscu. Choć jeszcze mam problem, bo ech, może tutaj przybliżę. I teraz nie wiem, czy tutaj ma być jakaś przejściówka, czy jak to ma być rozwiązane, no ale w każdym razie to, co ja mam, jest za małe do otworu, który jest w głowicy. Dodatkowo wszystkie spinki już porobione na wężach. Kapturek zmontowany z obejmą, guma od góry. Teraz jeszcze trzeba poprzekładać wszystkie przewody wysokiego napięcia przez otwór tutaj w tej rurce, w tym miejscu. Tu mam uszykowany już filc do tego, no i za chwilę się tym zajmę. No i założone, filc przełożony tutaj przez ten element i wszystkie cztery przewody. Yy, powiem tak, że Ford G P W na pewno fajne te części, może i lepsze niż w M B, ale jeżeli chodzi o te filce, to jest tragedia według mnie. Jeszcze tutaj, kiedy jest tylko blacha, to jest spoko, ale poprzekładać te filce tutaj na ścianie, na firewallu, dla mnie to jest akurat masakra, bo na tyle przeszkadza ta, te wygłuszenie, że no, według mnie nie jest takie łatwe i oczywiste. W M B akurat gumowe te przelotki, uważam lepsze rozwiązanie. Ok, i co dalej? No na pewno dwa górne y, zegary. Mam już je tutaj uszykowane na prawo i tutaj mamy jeszcze paliwo na lewo. Ten przychodzi, czyli ten przychodzi tu. Jeszcze widzę, że zegary są cynkowane i tak dalej, to już widzieliście, ci co oglądają. Wyglądają super, ale po pomalowaniu karoserii trzeba te miejsce troszeczkę oczyścić pilniczkiem, bo grubość samej warstwy farby robi to, że no, jest ciężko. Ok, jeżeli chodzi o paliwo, I amperomierz. Niestety muszę poczekać, jeśli chodzi o montaż tych rozwiązań, ponieważ potrzebuję takiego zespolonego bezpiecznika, który jakby połączy mi te liczniki z tym bezpiecznikiem, no i tą całą instalację. Tak więc, żeby nie tracić czasu, przechodzimy do dalszych prac. No i zabiorę się w końcu chyba za połączenie tutaj tego blackouta, ogarnąć ten przewód, czyli porobić te otwory tutaj i ogarnąć całą tą instalację tutaj. O, tutaj to wszystko, to już jest trochę porobione, trochę trzeba jeszcze porobić. I to taki temacik na dzień dzisiejszy, tak więc lecimy. Ok, teraz tak. Takim uchwycikiem sobie przechwycę tutaj ten kabelek. Gdzieś w tym miejscu, powinien tak iść po linii prostej ładnie. Tu. I tu fajnie, że to jest zgrzewane. To widać tutaj zgrzewy. Więc na samym środku tego profilu, gdzieś w tym miejscu, trzeba będzie zrobić otwór i przeprowadzić ten cały kabelek środkiem i wyjechać gdzieś, gdzieś tu wyjechać tym. No i okej, tu sobie zaznaczyłem jeden otworek, drugi otworek. Najpierw malutkim wiertełkiem. Takie pilotażowe, nazwijmy to. No i pilotażowe zrobione. Tutaj piąteczką, a tutaj trzeba będzie zmierzyć fi tego przewodu. To będzie jakaś dyszka, mi się wydaje. No i okej, ten wykonany, a może tego jeszcze zrobimy od razu. No i okej, zmierzymy sobie to, tak mniej więcej. Średnio to ściskając, nie ściskając. Ósemka, siódemka, siedem milimetrów. No, zrobimy to na ósemkę. No i mamy wszystko już powiercone. <clears throat> Można ściągnąć taśmę. Coś, co by trzeba było jeszcze wykonać, to większym wiertełkiem. Tutaj zrobić taki gzyms, żeby to nie było takie ostre. Tutaj nie ma większego znaczenia, ale tutaj będzie miało, bo będzie haczyło nam ten pancerz. No i okej, tu mam ładnie zagzym, gzyms zrobiony. Tu podmocowanie wszystko jest. Tak więc jest super. Problemem będzie wiercić tu otwór. Muszę sobie zmierzyć fi, ponieważ tu trzeba wiercić duży otwór, bo tu musi przejść taka przelotka filcowa. Czyli to jest otwór gdzieś mniej więcej takiej wielkości.
No i teraz tak, zwykłym wiertłem tego nie wywiercę. Będę musiał wywiercić to jakąś taką choinką, a już takich otworowych y, tych nie mam. Dlaczego jest problem? Bo nie można przewiercić tego profilu całkowicie. Wiecie, o co chodzi? Jakbym długim wiertłem wiercił takim czy innym, czy choinką, to bym to tutaj musiał wszystko rozwiercić. A tego chcemy uniknąć. No i zobaczcie, jaki patent szalony. Wwiercam się każdą pozycją choinki i, i obcinam tak, co plasterek obcinam. Niestety do dwudziestki będzie już ta choinka zniszczona, bo na dwudziestkę będzie ostatni. Będą być dwadzieścia jeden, może dwadzieścia dwa wywiercę. No zobaczę jeszcze, może dwadzieścia dwa nawet wywiercę. Tak więc no tylko coś takiego, bo jeżeli by zostało to, to by mi to wyszło gdzieś tam dalej. A chcę to zrobić ładnie, nie jakimiś tam rozwiertakami, takimi kamieniami, jakimiś innymi pierdołami. No i akcja zakończona. Jeden otwór, drugi. No i ten, jak dla mnie najtrudniejszy, trzeci, na dwadzieścia wywiercony. I jak widzi, jak widzicie, już tutaj uderzyłem końcówką, bo zrobiłem chyba aż dwa czy trzy poziomy naraz tą choinką. No ale okej. Mi chodziło o to, żeby to był otworek ładny, a nie jakiś taki rzeźbiony. No dobra, teraz taka przelotka z tą najmniejszym, tym najmniejszym otworem. To powinno wejść tu. No i okej. Tutaj przykręcony, otworek wywiercony. Tu już włożony filc. Elegancko to wszystko klikło. No i teraz sprawa przełożenia, chyba najtrudniejsza, choć kurde, mogłem to najpierw przełożyć i raczej spokojnie by tutaj to wyszło, później założyć ten filc. Teraz nie chcę tego filcu już wyciągać, bo on się rozleci. Rozwarstwi się na pół, bo tak mi się już działo. I zrobię sobie to tak, że mam taki drucik i tym drucikiem spróbuję to przeciągnąć. No zobaczymy, jak to się uda. No i kabelek przeciągnięty, ale muszę się przyznać, że lepszym rozwiązaniem było wyciągnąć jednak ten filc. Dałem już nowy. Akurat mam dwa zestawy, bo kilka popsułem. Yy, I przełożyć ten kabelek tu po prostu. Najgorsze jest to załamanie tutaj, ale w sumie poszło bez większego bólu. I tutaj też jest ok. Ten otwór niby tam przewód ma siedem milimetrów, ja wywierciłem ósemką i tak to było bardzo ciasne, aż się bałem, że będę musiał to wszystko wycofać i ten otwór powiększyć. Ale nie, wszystko się ładnie ułożyło. Jestem zadowolony, jest to tak, jak powinno być. No i co, teraz to wszystko tutaj trzeba będzie ogarnąć, te przewody Tu połączyć. To było kiedyś połączone, ale to jeszcze ogarnąć. Tu popodłączać. Cyk, cyk, cyk. I chyba następnym krokiem tutaj te elementy połączyć. Tu przy silniku mam w miarę, w miarę wszystko. Jeszcze dojdą jakieś tam masy, szczególiki. I jeżeli nie dostanę części do złożenia zegarów, to jeszcze mam taki temat otwarty jak y, osłona tutaj tylnego fotela. To nie jest w ogóle skręcone, chcę to zakończyć. Yy, czekam też jeszcze na pewne elementy do radioboxa. To też temat taki wisi w powietrzu, dlatego nie chcę zakładać yy, prądnicy, a przede wszystkim yy, rozrusznika, bo jeszcze będę się musiał dostać tam do yy, tego elementu, którym się odpala jakby samochód, bo tam wjeżdżam z kablem, yy, z przewodem od radioboxa. I to będzie jeden temat. Tak więc jeżeli tu ogarnę w miarę szybko i powiedzmy nie będzie co robić, to zajmę się składaniem ramki przedniej, czyli ramka wewnętrzna, gunholder, uszczelki, jedna uszczelka, druga uszczelka, jakieś nalepeczki, szyby. To wszystko jest, wystarczy po prostu zrobić. Na sam koniec jeszcze masy, inne pierdołki, wymiana olejów. No i żeby było śmiesznie, non-stop nie ma pedaliery. Ten temat też jest do, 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 do naprawy. Tam stanąłem trochę, bo tam napotkałem problem, ale po prostu będzie trzeba się tym zająć. Wały do wkręcenia, do pomalowania, ale to jest, to jest chwila, moment, nawet o tym nie myślę. A właśnie, tłumik, cały zestaw tłumika, następnie osłona, która jest tu w kawałkach, pod reduktor skrzyni biegów. Dosyć proste rzeczy. Można powiedzieć, że auto będzie skończone. Oczywiście później za... pojawią się takie tematy jak yy, układ hamulcowy, czyli napełnić, odpowietrzyć, układ yy, no, hamulcowy cały, ustawić szczęki, to nie było robione. Yy, no i wiadomo, jakieś tam jeszcze pierdoły, które wyjdą w praniu, a będzie tego pewnie jeszcze sporo. No, tak jak tu wspominałem, cała pedaliera, bo nawet gazu nie ma. No, ale to takie drobinki, drobiazgi. Hmm. Pierdołki, że tak powiem. Ok, temat zamknięty. Blackout. I całość tutaj ładnie powiązana według, można powiedzieć, takich jakichś tam standardów, które gdzieś widziałem. Tutaj dwie spineczki, elegancko. No co, no musiałem tylko koło zdjąć, żeby to tutaj te otwory móc porobić. Tak więc za chwilę zakładam koło z powrotem, a ten temat mam definitywnie zamknięty. Tu już można wieszać, będzie z czasem yy, Klakson, tylko te dwa przewody. No i pedaliera. Z pedalierą jeszcze jest problem, a tam sobie wrócę. Chyba trzeba będzie podgiąć to jedno ramię, bo ono nie trafia tak, jakbym sobie życzył. No dobra, widzicie, takie pomalutku, pomalutku takie pierdołki, ale one zabierają czas. Tym bardziej, że ja to chcę zrobić tak, jak niby powinno być. A za chwilę zabieram się za tą osłonę zbiornika paliwa od strony fotela kierowcy. Tam jest na trzy śrubki, powinno się wkręcić tą osłonę i to drewienko, ale ja wiem, że tam coś, coś nie do końca chyba pasuje i trzeba to będzie wszystko prześledzić.